Witam. Nów księżyca. Dzisiejszym 27 kwietnia 2025 rok. Jeszcze trochę do jego faktycznego rozpoczęcia, bo to w nocy. Moje osobiste hasło potrzeby, czy też motto, intencja. Ja co nów i co pełnię zadaję pytanie tutaj siedząc na żywo, kto może to odsłuchuje, czego potrzebujesz? Ponieważ ja mam swoje hasła, swoje motta, swoje intencje, które do mnie po prostu przychodzą i wiem, że to jest dla mnie ważne. Natomiast to jest taka bardzo podstawowa rzecz, czego potrzebujesz. I dzisiaj akurat jest o potrzebach, więc się ładnie składa. Natomiast przy tych świetnych okazjach, kiedy jest taka mocna energia kosmiczna, można powiedzieć, to jest dobry moment właśnie po to, żeby się zatrzymać, być ze sobą, pogadać ze sobą, może w medytacji i zadać sobie pytanie, to czego potrzebujesz? Czego potrzebuję? Czego potrzebujesz? Ja się nazywam Monika Sztangierska, jesteś w przestrzeni ożywienie, jako ożywienie życia osobistego, zawodowego i zdrowia. Tu jest o wypaleniu, które ja widzę holistycznie i o wychodzeniu z tego wypalenia i też o takim życiu i takim pracowaniu, żeby nie dojść do tego wypalenia, czyli może być z przyjemnością, z radością i z lekkością, natomiast uwaga, jeśli do tej pory tak nie miałeś, to z czegoś to wynika. Ja 17 lat pracowałam jako pielęgniarka, krążyłam wokół pielęgniarstwa, przy śmierci umierania, pracowałam w moim życiu, było niewiele przyjemności, za to sobie kompensowałam to czymś innym i to jest też związane z potrzebami bardzo, dlatego dzisiaj właśnie o tym. Na końcu będzie chwila medytacji dla tych, którzy będą chcieli zostać albo odsłuchać. Potrzeby. Z czym to się Tobie w ogóle kojarzy? Mnie się to kojarzy z taką piramidą Maslowa, takiego gościa, który kiedyś taką drabinę stworzył i pewnie nawet na WOS-ie chyba, przynajmniej tak to się kiedyś nazywało w szkole, o tych potrzebach jest. Czyli że są takie podstawowe, pierwotne, jedzenie, picie, fizjologia cała, a potem są takie wyższe, typu na przykład twórczość jakaś i coś tam. Natomiast najważniejsze jest to, żeby się zastanowić ze swojego, czym tak naprawdę dla ciebie są twoje potrzeby. Bo moim zdaniem i moim doświadczeniem jest tak, że w dorosłym życiu, a zwłaszcza jak ci się życie knoci, chyba że wolisz dosadnie, jak cię coś pierdoli, chorujesz, jest ci źle, to jest taki moment na to, żeby sobie samemu ustalić to, czym coś jest dla ciebie, bo się okazuje, że większość tego, co ty wiesz, że masz jakiś obraz, że a dla mnie to jest to, to się okazuje, że to było matki, ojca, dziadków, nauczycieli, że to jest wszystkich ludzi wokół. A co jest w ogóle twoje?
Dla mnie jest takie zobrazowanie i rozróżnienie sobie dwóch rzeczy. Czym jest potrzeba, a czym jest chcieństwo. Czyli ja potrzebuję, a ja chcę. Ja potrzebuję siku, czy ja chcę siku? Prosta sprawa jest. Z sikaniem jest najprostsza sprawa na świecie. Natomiast zobacz sobie coś takiego, taki obrazek. Jak stoi dziecko z rodzicem przed sklepem z zabawkami i woła kup mi. Może być jakiś słodycz też, co tam dzieci lubią, bo pewnie są różne. Kup mi. To czy to jest potrzeba, czy to jest chcieństwo? I teraz ważna rzecz, to dziecko jest w każdym z nas, we mnie też. Ja sobie przez ostatnie 3 lata wiele razy zapytywałam siebie, to ile ty masz dzisiaj lat? Często mi wychodziło 5, 10. Robię coś, myślę coś, zachowuję się jakoś, a to mam znowu 10 lat. Dobrze, że chociaż 10, a nie 3. Dlatego, że część potrzeb jako ludzi nie zostało tobie, mnie, nam zaspokojone w dzieciństwie. I teraz uwaga, może już będziesz chciał to teraz klapnąć i wyłączyć, bo będę mówić o jakichś psychoterapeutycznych bzdetach. Dla niektórych to tak może brzmieć. Nie, nie, nie. To są bardzo pierwotne rzeczy. I owszem, o tym pewnie na każdej psychoterapii usłyszysz. Natomiast dla mnie to jest ważne, żeby zrozumieć ten mechanizm i bardzo też to przyjąć, że to nie jest przeciwko rodzicom, bo się odzywa w nas lojalność ludziach. Chyba że miałeś tak źle w domu, bo niektórzy to pamiętają, na przykład przemoc, bicie, jakieś takie rzeczy, których mózg nie wyparł, bo są różne mechanizmy tego też, co się tam działo w dzieciństwie, żeby tego później nie przypominać sobie, co trudne. Bo niektórzy mogą swoich rodziców to chcieć ofen spalić na stosie, bo byli tacy źli. To wtedy miłość w środku też się buntuje. Więc ja jestem zwolennikiem drogi środka, <clears throat> żeby sobie pozwolić na wszystkie emocje i odczucia, to co przychodzi, na wspominanie tego, co przychodzi. Natomiast co jest ważne i co ja podkreślam wiele razy, życie ma datę ważności. Ja to bardzo dobrze wiem po pracy przy śmierci i umieraniu, natomiast przerażało mnie to wiele lat i ja nie planowałam życia. To też jest dziecięce, bardzo, mega. I na całe życie ludzkie się składają właśnie te potrzeby. I teraz chodzi o to, żeby wiedzieć, co ty potrzebujesz, co ja potrzebuję, co ty potrzebujesz. Czego dzisiaj potrzebujesz, a czego chcesz. Czy ty potrzebujesz tego domu, tych 4 samochodów, czy co tam masz swojego, tej pracy, tych wszystkich swoich różnych zajęć, które prowadzisz, nawet które organizujesz dzieciom, czy wspólnie z partnerem. Czy to jest chcieństwo, bo tak wszyscy robią w internecie, albo ci, którymi ty się sugerujesz?
Czy to jest ta twoja potrzeba? Ja tego nie wiem. Ja ci nie będę wmawiać, że teraz to zostań w ascezie, bo pieniądze są w ogóle niedobre, teraz trzeba zen medytować jak mnich buddyjski. Ja ci tego nie powiem. Sam sobie odpowiesz na pytanie, czy dobrze przeżyłeś życie, jak przyjdzie śmierć, bo śmierć mówi sprawdzam. I ja to doskonale wiem z pracy w hospicjum. Teraz wam coś potrzebuję. Teraz wam coś potrzebuję pokazać. Ubrałam sobie kolczyki. Dawno nie nosiłam kolczyków i po prostu uszy mnie palą. Fajnie wyglądają. Nie, słuchajcie, kupiłam je od takiego gościa, który robi ręcznie rzeczy i po prostu mnie palą uszy, już czuję, że mam całą twarz i cholerstwo zdejmuję. Piękne są, nie? Nie mogę w tym wytrzymać po prostu. Moje ciało mi mówi dość, zdejmij to, babo. To jest właśnie potrzeba. Nie? Chciałam dobrze wyglądać, o, właśnie bardziej było chcieństwo, chciałam dobrze wyglądać, a w efekcie moje ciało cierpi. Mam potrzebę to zdjąć, zdejmuję, słucham swojej potrzeby. O to właśnie chodzi. W kontekście życia jest każda chwila, każda minuta. Czyli właśnie było to, że w pizdu te kolczyki teraz, bo miałam za długą przerwę, nie nosiłam, czy coś tam jeszcze, w pizdu te kolczyki, bo dzisiaj w tej chwili to mnie rani i to nie jest dla mnie, czy ja potrzebuję się od tego uwolnić. A na życie tu nie jest o kolczykach, tylko jest o różnych elementach życia, które rzeczywiście są tobie potrzebne. To co to jest dla ciebie? I te pierwotne, takie związane z ciałem, jak tu właśnie prezentację zrobiłam, antyprezentację może, to jest tak, że od tego trzeba zacząć. Od tego trzeba zacząć, co ty dzisiaj potrzebujesz, aż siebie nauczysz, żeby twój umysł był cię w stanie przepuścić do tego, że ty na przykład zobaczysz, że o nie, o fuck, to nie, to ja w ogóle mam taki plan na najbliższy czas i to w ogóle ja tego nie potrzebuję. To jest szok, słuchajcie, bo na przykład sobie wymyśliłeś jakiś wyjazd, jakąś inwestycję, jakieś szkolenie, rozwój firmy, coś dla siebie, dla partnerstwa, się nagle okaże, że jak ty sobie położysz rękę na sercu, pogadasz z głowy, jeszcze się wkręcisz w medytację i w oddech, bo wtedy serce się łączy z umysłem, jest tak zwana koherencja serca, łączy się to wszystko, no to wtedy <laughs> może być tak, że szybciej ci przepuści. Tylko że twój umysł wtedy odbiera to tak, że to jest zagrożenie, bo ty teraz będziesz chciał coś zmieniać, bo za tym jest świadomość. No, uświadamiasz sobie, że teraz potrzebujesz zdjąć te kolczyki, nie? To trzeba to zdjąć i zrobić sobie obciach w internecie, bo teraz słuchajcie, no jak to będzie wyglądało, nie? Jeszcze będę tu tarła uszy do końca, o wow, what the fuck. No i to tak właśnie wygląda. To się właśnie z czymś wiąże, tylko że ja się już trochę wyluzowałam tutaj w internecie, więc po prostu jest mi z tym trochę lżej, natomiast cały czas to we mnie jest, no bo trzeba być też konsekwentnym i tam jest cały różny mechanizm, robisz coś, okazuje się, że jednak tego nie potrzebujesz i teraz trzeba to wziąć i odkręcić.
Działania jakieś są podjęte, kasa zainwestowana, podpisana umowa jakaś, małżeńska umowa jest jakaś podpisana. To są wszystko konsekwencje, ja nie mówię o pierdołach, natomiast jak ty zaczynasz od takich rzeczy właśnie, jak cię te kolczyki, albo takich, wam powiem hit, możecie sobie to w internecie zobaczyć, na Instagramie chyba widziałam, taka baba, która w formie takiej kabaretowej coś przedstawia, że pierwsze co, jak po pracy elegancko ubrana kobieta robi, to po pierwsze puszcza bąka, po drugie ściąga szpilki, a po trzecie leci biegiem ściągnąć eleganckie te ubrania, a i klipsy miała. No to widzicie, ja sobie założyłam, żeby prezentację zrobić właśnie moje cudne kolczyki. I potem ubiera dres i wskakuje do wyra i po prostu i leży. Ile tam ta kobieta była w tej pracy. Znasz to ze swojego życia? Ja to znam. Może klipsów nie zakładałam i w szpilkach nie chodziłam, natomiast tak to jest. I teraz, czy o to chodzi w życiu zawodowym, żeby się po prostu męczyć? To teraz co ty możesz zrobić, żeby to zmienić? To teraz jak ty sobie stwierdzisz, że na przykład ty taką drobną rzecz, że nogi cię bolą i potrzebujesz teraz jednak w innych butach chodzić, a byłaś elegancką damą i chodziłaś na tych szpilkach, to to jest zmiana. Dla twojego mentalu najpierw, a nie dla ludzi w pracy, bo przecież butów eleganckich można bez obcasa kupić ileś tam, nie? Są. Teraz jest wybór do koloru, do wyboru do koloru. I od tego się zaczyna, że jak siedzisz na spotkaniu, czy jesteś mniej ważnym członkiem jakiegoś spotkania, czy ty jesteś prezesem i potrzebujesz puścić bąka, to mówisz, sorry, wychodzę do kibla. Nie musisz nikomu mówić o tym. I o takich rzeczach my mówimy, to są podstawowe, pierwotne potrzeby dla ciała. Potrzebujesz zjeść, potrzebujesz się wysikać, zrobić kupę, puścić bąka, potrzebujesz mieć wygodne ciuchy, żeby twoje ciało się dobrze czuło w życiu osobistym i zawodowym. No 8 godzin, standardowo człowiek pracuje 8 godzin plus dojazd, chyba że masz jakąś opcję, że krócej. No to wtedy masz więcej jakiegoś luksusu i to jest zadbanie o siebie, a potem jest twój czas w życiu. I teraz najbardziej produktywny czas, chyba mnie ludzie w najbardziej produktywnym wieku słuchają, czyli takie 30, 25, no to mnie nie słuchają, natomiast tak 30, 40 i się zbliża ta granica, bo jak ci 40 wywali, to tak jak no też nie tylko ja, inne osoby też mówią, że <clears throat> po prostu już są moce przerobowe mniejsze i się ten kryzys może pojawić wieku średniego. Słuchajcie, kolejna prezentacja, kolejna potrzeba, nie przygotowałam się, to se sięgnę na dół, po wodę se sięgnę. <clears throat> No tak, termosika sobie tu nie naszykowałam <clears throat> na biureczku. <clears throat> Tu mi zaschło w gardle też, słuchajcie, nieprofesjonalnie będzie to wyglądało, no bo chrząkam, nie? To są właśnie te rzeczy, że chcemy być profesjonalni, chcemy być tacy eleganccy, chcemy być tacy, żeby nas ludzie fajnie widzieli.
No i co z tego, jak nasze ciało się czuje nieszczęśliwe? Jeszcze sobie położę nogę wysoko, bo mam nogę kontuzjowaną w kolanie, więc teraz mogę gadać. Chociaż już za długo gadać nie będę, jeszcze będzie medytacja i będzie wsio. Czyli potrzeby podstawowe, które są dla ciebie takie, żeby twoje ciało w ogóle żyło i funkcjonowało, a w kontekście życia, co jest dla ciebie życiowo potrzebne. No i proponuję po prostu się ze sobą łączyć, albo w pytaniach, Magia Pytań i Odpowiedzi, nagrałam taki film, więc zapraszam do moich filmów również na te spotkania co 2 tygodnie, na rolki. Możesz postawić mi kawę, jak mnie cenisz, lubisz. Zapraszam na konsultacje indywidualne, które prowadzę. No i co? No i to tyle, tylko potrzebujesz. Jak chcesz, to zostań jeszcze 3-4 minutki na medytację, dlatego że to jest, tak jak powiedziałam, bardzo dobry sposób na to, żeby się ze swoją intuicją też, ze swoim wnętrzem, sercem łączyć. Czy teraz jest taki moment, żeby właśnie wyhamować? Jak cię medytacja mierzi i drażni, to nie jest dla ciebie, to bye. Właśnie postaw kawę, albo przyjdź jeszcze kiedy indziej, albo jak będą medytacje jakieś, to i się będziesz chciał wkręcić, to zapraszam. A dla tych, którzy chcą, to teraz jest czas, żeby się wyluzować, rozpiąć gacie. Ja cię nie widzę, zresztą nawet jakbym widziała, to możesz się nago rozebrać. Mnie to jest obojętne, ja pracowałam 17 lat w zawodzie medycznym. Także zrób sobie dobrze. Zorganizuj sobie swoją przestrzeń, żeby ci było dobrze. Jak ci będzie dobrze? Można zamknąć oczy, tak jest najlepiej się połączyć ze sobą, a jak się nie uda, albo nie chcesz, to popatrz w jeden punkt, tak też jest ok. Połóż sobie rękę na sercu albo na głowie, to jest takie połączenie się ze sobą, ze swoim ciałem. Teraz się zajmuję sobą, chcę zobaczyć, co tam jest w środku. Można się dotykać też, czy położyć sobie rękę na jakiejś części ciała. To czego potrzebujesz? Jak położysz sobie, połóż sobie rękę na głowie właśnie. Chyba że czujesz jakąś inną część ciała, to połóż sobie tam rękę i cały czas zadawaj sobie to pytanie. Czego potrzebujesz? Czego twoja głowa potrzebuje, jeśli masz rękę na głowie? Czego twoja część ciała, na której położyłeś rękę, potrzebuje?
Dźwięk, słowo, obraz, kolor. Takie wskazówki płynące z ciała, z podświadomej części umysłu. Ten obraz przychodzi w różny sposób, albo w obrazie, albo w czymkolwiek, więc to jest okej. To jest wewnętrzny świat twój. Mnie do twojego świata nic, tobie nic do mojego. To czego twój świat wewnętrzny od ciebie potrzebuje? Można zrobić taki gest i chwyt, żeby położyć sobie rękę i na sercu, i na głowie. I czy jedna na głowie, druga na sercu. Połóż sobie tak ręce, jak chcesz. Jest połączenie i umysłu, i emocji, duszy, czegoś takiego wewnętrznego. Do czego potrzebujesz? Wdech i wydech. Wdech i wydech to jest relaks, to jest też informacja dla ciała, że skupiasz się na sobie. Świadomy wdech, świadomy wydech. Może być z takim odgłosem ulgi, jak potrzebujesz. To czego potrzebujesz w tę niedzielę dzisiaj? Czego potrzebuje twoje ciało? Dobrze jest to sobie codziennie powtarzać, pytać siebie. Twoje ciało cię usłyszy, nawet jeśli nie ma nikogo, kto prowadzi jakąś medytację. Ja tak to robię zawsze intuicyjnie, tak jak na konsultacjach. Dzisiaj poczułam to, więc mówię to. Możesz sobie muzykę puścić relaksacyjną, to jeszcze lepiej układ nerwowy nastraja. U części ludzi, nie u wszystkich. Dobrze jest sobie też zostać w takim nastroju, najlepiej mnie wyłączyć i sobie zostać jeszcze ze sobą. Wszystkiego dobrego Ci życzę. Zestrojenia się ze swoimi potrzebami. Jest ta energia jeszcze taka mocna nowiu. Zakańczamy pewne rzeczy, więc co potrzebujesz zakończyć w tym cyklu, który się dzisiaj kończy i co potrzebujesz rozpocząć w kolejnym cyklu Księżyca. Do zobaczenia następnym razem. Monika Sztangierska, Ożywienie. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.